Witam Was z radością, drodzy moi uczniowie klas drugich. No i pragnę zaprosić na katechezę. Kolejne nasze spotkanie dzisiaj. Będę się starał, żeby było dosyć krótko, ale dzisiaj taka lekcja normalna z naszą książeczką. Także przygotujcie sobie książki nasze, nasze podręczniki. No i zaraz będziemy zaczynali. Oczywiście od modlitwy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Moi drodzy, książeczki otwieramy sobie na lekcji numer, chyba widzicie, trzydzieści siedem. Lekcja numer trzydzieści siedem, więc otwórzcie sobie, dam wam parę sekund czasu. Otwieramy książki na lekcji numer trzydzieści siedem. Temat dzisiejszej lekcji przeczytajmy sobie razem, wspólnie. Jeżeli jeszcze szukacie, to oczywiście zróbcie sobie stop na chwileczkę. Temat dzisiejszej lekcji: w każdą niedzielę cieszymy się zmartwychwstaniem Jezusa. Drodzy uczniowie, to właśnie niedziela jest tym dniem, kiedy Pan Jezus zmartwychwstał. Dla nas, ludzi wierzących w Pana Jezusa, wydarzenie no najważniejsze, tak? Pan Jezus pokonał śmierć, pokonał szatana, powstał z martwych, powstał do życia, opuścił grób, zmartwychwstał. No i dlatego właśnie niedziela jest tym szczególnym dniem, kiedy co tydzień świętujemy, kiedy cieszymy się właśnie zmartwychwstaniem Pana Jezusa. Dlatego niedziela jest dla nas dniem szczególnym, jest dla nas dniem wyjątkowym, dniem, który powinien różnić się od pozostałych. Jest to dzień, kiedy, no właśnie, staramy się, jak tylko jest to możliwe, jak nam zdrowie pozwala, staramy się być na mszy świętej w niedzielę. Niedziela jest dniem, kiedy powinniśmy się powstrzymywać od takich prac, które nie są konieczne, bo może na przykład wasi rodzice muszą pracować, muszą czasami w niedzielę jechać do pracy, wtedy jest to jakby praca konieczna. Ale jeżeli tylko nie musimy, jeżeli tylko nie ma konieczności, to niedziela jest dniem, kiedy świętujemy, kiedy odpoczywamy, kiedy szczególnie staramy się znajdować czas dla Pana Boga, szczególnie właśnie na bycie w Kościele, być na mszy świętej.
Zobaczcie tutaj, w naszej chmurce jest jak zawsze krótki fragment z Pisma Świętego. Przeczytamy sobie teraz ten fragment wspólnie, także mam nadzieję, że już książeczki macie otwarte. Przeczytajmy wspólnie. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Maria Magdalena, potem jeszcze też inne kobiety, ale też uczniowie Pana Jezusa poszli do grobu i okazało się, że grób jest pusty, że ten wielki, wielki, ciężki kamień, którym żołnierze zasłonili ten grób, został odsunięty i grób jest pusty. Nie było tam ciała Pana Jezusa, bo właśnie Pan Jezus zmartwychwstał, powstał z martwych, pokonał śmierć. Dlatego, moi drodzy, no niedziela, niedziela, dzień szczególny, dzień świętowania, dzień modlitwy, spotkania z Panem Bogiem, dzień odpoczynku, dzień takiego też bycia razem ze sobą w naszych rodzinach. Dlatego teraz mam propozycję, popatrzcie sobie tutaj na ten nasz rysunek na lekcji numer trzydzieści siedem. Mamy rysunek, ludzie gdzieś idą. Gdzieś idą, no właśnie, gdzie ci ludzie idą? W różnym wieku, słuchajcie, są tu i dzieci, nawet malutkie dzieciątko na rękach swojej mamy jest niesione, jest starsza pani, która nawet z, z laską sobie idzie, jest tutaj jakaś mamusia z wózkiem, z dzieciątkiem, tu jest może takie dzieciątko troszkę już starsze, takie może w waszym wieku. Gdzieś idą, no właśnie, gdzie ta droga prowadzi? No prowadzi do kościoła, bo jak widzicie po tej ścieżce, którą oni idą, po tej ścieżce mamy literki, literki, które tworzą nam jaki napis? Mam nadzieję, że widzicie, że jesteście w stanie odczytać, że jest to napis niedziela. Niedziela. Niedziela, czyli dzień święty, dzień wyjątkowy, dzień, kiedy świętujemy, bo właśnie w niedzielę zmartwychwstał Pan Jezus. Dlatego teraz, słuchajcie, puszczę wam piosenkę, której myślę nie znacie i nigdy jej na katechezie w szkole wam nie puszczałem. Piosenka się nazywa Niedzielny przelot. Bardzo fajna piosenka o właśnie niedzieli. Dlatego ja puszczam piosenkę i zabieram się za kolorowanie. Piosenka trwa trzy i pół minuty, dlatego myślę, że w czasie trwania piosenki zdążymy sobie pokolorować, no właśnie pokolorować ten obrazeczek tutaj, który mam, czyli mamy kościół do pokolorowania, mamy drzewka do pokolorowania, można jakieś chmurki, słoneczko tutaj domalować, więc zabieramy się za kolorowanie. Uwaga, ja już kredki mam gotowe. Kredki w rękę, ja puszczam piosenkę, robię kamerkę tak, żebyście widzieli, że ksiądz nie oszukuje. Ksiądz nigdy nie oszukuje, tylko właśnie koloruje. Biorę się za kolorowanie, puszczam piosenkę, no i zaczynamy.
Podrożał znów dookoła świat, choć tani kredyt daje
Zielona kredka i kolorujemy pięknie te drzewa na zielono oczywiście, żeby komuś nie przyszło do głowy kolorować na pomarańczowo, słuchajcie, bo wy macie różne pomysły.
biurowca.
Pięknie drzewa na
Życie bessa trwa,
zielono.
w pracy spędzę resztę dnia. I chyba zapomniałem już, że skrzydła w kącie pokrył kurz. W niedzielę skrzydła swoje weź, na wielką górę z nimi wejdź i leć. Tam w górze zawsze wieje wiatr, jeśli z nim jesteś za pan brat, to leć. Za ciasny wirtualny świat, a ten realny trochę zbladł. Z wycinków gazet zlepić chcesz swą twarz, swój uśmiech, każdy gest.
Mam nadzieję, że wam też dobrze idzie. Mi gdzieś się straciła, yy, straciła brązowa kredka, dlatego tak wyjątkowo troszeczkę taki kolorowy ten kościół zrobię, bo nie mam brązowej kredki, a nie chcę robić cały na czarno, więc załóżmy, że dach mojego kościoła będzie niebieski,
Niewiele skrzydła swoje weź, na wielką górę z nimi wejdź.
a bok będzie czerwony, taki ten czerwony trochę podobny do brązowego.
W górze zawsze wieje wiatr, jeśli z nim jesteś za
I jakieś chmurki, słuchajcie, niebieskie. No i oczywiście słońce świeci sobie pięknie, ładnie. Piosenka dobiegła końca. Na koniec katechezy pojawi się okienko z takim linkiem do tej piosenki. Jeżeli chcecie, możecie sobie kliknąć i tej piosenki posłuchać. Mówiącej o tym, że właśnie w niedzielę mamy wziąć skrzydła i wejść na górę. Górę, czyli jakby właśnie taki symbol mszy świętej, czyli mamy pofrunąć na górę ku Panu Bogu właśnie w czasie mszy świętej, z Nim się spotkać. W ten sposób ta piosenka opowiada o tym, że właśnie niedziela jest tym dniem szczególnego spotkania z Panem Bogiem w czasie mszy świętej. Powoli kończymy. Ja chcę jeszcze z wami słowo dnia zapisać. Słowo dnia, które dzisiaj brzmi niedziela, Dzień Święty. Także zapiszmy sobie nasze słowo dnia. Niedziela, myślnik, Dzień Święty. Niedziela, myślnik, Dzień Święty. Słuchajcie, dzisiaj słowo niedziela chyba wiele razy tutaj wybrzmiało, więc teraz już po raz ostatni, w sensie robimy prosty rebus tutaj ze strony siedemdziesiątej siódmej. Ciekawe, czy zrobicie szybciej ode mnie. Ja już zaczynam.
To pierwszy to pewno niebo, potem dziecko, a na koniec las. No i z rebusa nam wyszło co? Wyszła nam oczywiście niedziela. E, moi drodzy, niedziela, dzień święty, niedziela, kiedy świętujemy zmartwychwstanie Pana Jezusa, kiedy staramy się odpocząć, być ze sobą w rodzinie, e, być na mszy świętej i tam na mszy świętej spotkać się z Panem Jezusem. E, ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszą katechezę. Nagrywam ją bardzo późno, bo u mnie już się zbliża dwudziesta trzecia. Ja mam nadzieję, że Wy o takich porach to już uch, dawno śpicie, mm, <laughs> ale będziecie ją sobie oglądać w ciągu dnia, a nie w nocy, tak jak ja teraz tutaj siedzę i do Was mówię już tak troszkę przysypiając, więc kończę, ja idę spać i mówię Wam do zobaczenia na katechezie. Oczywiście, jak zawsze, zakończymy naszą katechezę wspólną modlitwą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam Was serdecznie, machając do Was i mówię do zobaczenia na naszej kolejnej katechezie.